Przypominamy wszystkim uprawnionym przedsiębiorcom, którzy skorzystali z preferencyjnych cen prądu w drugim półroczu 2024 roku, o obowiązku złożenia informacji o pomocy publicznej, pomocy de minimis do PGE Obrót do 30 czerwca. Dokument informacyjny jest niezbędny, abyśmy jako sprzedawca energii mogli zgodnie z prawem utrzymać dla Państwa obniżone ceny prądu za drugie półrocze 2024 roku. Jeśli do 30 czerwca nie złożą Państwo informacji o pomocy publicznej, pomocy de minimis, to jako sprzedawca, zgodnie z obowiązującymi przepisami, wystawimy Państwu korektę za drugie półrocze 2024 roku. W celu złożenia informacji zapraszamy Państwa do naszych stacjonarnych biur obsługi klienta, na naszą stronę internetową gkpge.pl. Nie czekaj, złóż informację jak najszybciej, najpóźniej do 30 czerwca, aby w przyszłości uniknąć korekt i dodatkowych opłat.